Witam.
No cześć.
Mario, słuchaj. Kamera. Pełno filmików teraz jest na internecie, w których typ z kamerą, z mikrofonem podchodzi na protestach do ludzi, którzy mają te plakaty Refugees Welcome, Refugees Welcome, tak? No to on podchodzi i mówi: słuchaj, skoro ty tak kochasz tych przybyszów, to ja tutaj mam potrzebującego, tu mam listę, jak się wpiszesz na listę, to dam ci jednego takiego przybysza i będzie mieszkał u ciebie. A oni: nie, wiesz, ja mam za małe mieszkanie, <clears throat> albo mam za małe pokoje, albo ja mam za dużo dzieci, ja nie mogę. Widziałeś takie filmy?
Tak, widziałem, widziałem, widziałem.
No to no, dawaj, pokażę ci jeden.
Masz.
No, dawaj.
I just noticed your placard saying refugees welcome here. I'm just wondering if you'd like to go down on a list saying you're willing to take the refugees into your home.
Yes, sir. Of course I will. Only problem is I rent.
You rent?
Yeah.
Maybe an issue?
Yeah, because they've got, well, they've put 9 bedrooms in a 4-bedroom house, so <laughs> we're pretty much
So.
Patrz. I zobacz, jak Refugees Welcome to tak, ale jak ty masz zapłacić za takiego refugee, to zero, od razu, nie mam czasu, nie mam... Hipokryzja, pełna hipokryzja, nie?
No rzeczywiście, hipokryzja. Ty, słuchaj, a co sądzisz o 800 plus, taki program rządowy?
No ja wiem, w Polsce to jest bardzo dobry program, bo przecież to jest dla polskich rodzin, mają dzieci i tak dalej, no i te dzieci się rodzą, mają na zeszyty do szkoły, na skarpety, na ubrania, na śniadanie, na ciepły posiłek, to jest bardzo dobry program.
No właśnie, ty słuchaj, bo mam takiego sąsiada, ma dziecko biedne. Dałbyś mu 800 tak na ten? Pożyczyć albo dać?
Ale dlaczego ja?
No.
Ale co to ja? Ale to nie ja, ja nie mogę, ja nie mam pieniędzy w tym momencie, ja nie... Dobra, Mario, idź już stąd, idź stąd mi, idź już.